Kolejna moja propozycja na pstrągi tęczowe z takiego Trout Area to jest larwa Multi marki Libra Lures. Gumki złączone po 5 można stosować, jeśli ktoś potrzebuje całą piątkę. Ja najczęściej sięgam po jeden albo dwa jakieś fajnie zapachowe gumy. Zrobiłem takie podwójne robaczki i da się to prowadzić zarówno jeśli chcemy wprowadzić taką przynętę w ruch, ale też jednostajnie też będzie sobie pracowała. Oj, coś większego. Oj, zobaczcie, jaka ładna ryba. Oj, ten już naprawdę jest solidnych rozmiarów. <laughs> Zobaczcie tu. Normalna Alaska. <laughs> Zobaczcie to. Piękna ryba. Poudawał trochę. <laughs> Pięknie. Link do tych gumek Libra Lures oczywiście podsyłam Wam w komentarzu. Nie tylko na takie troutarowe przygody, ale jak się zaczną pstrągi potokowe, to też będzie jak znalazł. Pozdrawiam.